Najlepsza pora dnia w Radiu Olsztyn. Teraz zajmiemy się nowymi nazwami nowych ulic, które mają powstać w Olsztynie. W naszym studiu Radosław Nojman, szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Olsztyńskiej Radzie Miejskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I Łukasz Łukaszewski, radny Klubu Platformy Obywatelskiej w Olsztyńskiej Radzie Miejskiej.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
W środę w czasie sesji Rady Miejskiej doszło do sporu między radnymi Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości na temat nazewnictwa nowych ulic na tak zwanym osiedlu kobiecym. Miałyby ulice powstać w tym miejscu na Pieczewie przy dawnym poligonie wojskowym Zofii Nałkowskiej, Agnieszki Osieckiej, Marii Dąbrowskiej, Elizy Orzeszkowej, Wisławy Szymborskiej. No i część z tych przyszłych patronek być może ulic w Olsztynie nie podoba się radnym Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego?
Może nie do końca nie podoba, bo to takie chyba zbyt mocne słowa. Bardziej chodzi nam o to, o samą filozofię nadawania ulic, o temat w naszym mieście, o temat troszeczkę głębszy niż tylko, bo to jest jeden urwany jakby z pewnej większej całości element układanki. Bo oto kolejny raz mamy w Olsztynie do czynienia z sytuacją, kiedy rzeczywiście chcemy upamiętnić, bo nazwanie imieniem i nazwiskiem ulicy, placu czy skweru danej osoby jest chyba najbardziej dobrym upamiętnieniem, bo przy okazji ma to swój walor również edukacyjny, wychowawczy i tak dalej. Upamiętniamy w ten sposób wybitne postacie, wybitne w tym momencie pisarki dla polskiej kultury i to nie ulega wątpliwości, ale nie mające w ogóle związków z Olsztynem czy też Warmią i Mazurami. My chcielibyśmy, nie mówię, że w ogóle, bo jak najbardziej, w każdym mieście niech będzie ulica Marszałka Józefa Piłsudskiego, Tadeusza Kościuszki, Jana Pawła II, wybitnych Polaków, ale akurat te takie osiedla i uliczki, nazwijmy to mniejsze, mogłyby mieć patronów związanych z Warmią i Mazurami, z naszym regionem. Uważam, że dobrym przykładem jest chociażby moje osiedle na Górki, gdzie mamy ulicę Melchiora Wańkowicza, ulicę Orłowicza, w których działalności, twórczości Warmia i Mazury się pojawiały.
A ja rozumiem, że...
I dzięki tym nazwom ulic też upowszechniła się wiedza o tych ich właśnie związkach z Warmią i Mazurami.
Ale ja rozumiem, że części Rady Miasta chodziło o to, żeby więcej kobiecych nazwisk pojawiło się w nazwach ulic, bo tych ulic kobiecych zdaje się, to jest chyba 23 ulice w Olsztynie. Proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę. Radny Łukaszewski.
Dziękuję, panie redaktorze. No, może małe doprecyzowanie, to nie był spór radnych Platformy Obywatelskiej z radnymi PiSu, tylko po prostu tylko radnym PiSu się ta nazwa nie podobała. Szczególnie chodziło tutaj o panią Szymborską. Tutaj były pewne zarzuty od radnych z PiSu, że nie rozliczyła się z PRL-u. Czy my jak gdyby nie podzielamy tej opinii, uważamy, że w pełni zasługuje na to, żeby miała ulicę i została upamiętniona w Olsztynie. Jest to wniosek mieszkańców, aby kobiety miały swoje, więcej kobiet miało nazw patronów ulic. W Olsztynie jest 25 takich ulic, na 600 ulic w mieście, także uważaliśmy, że to jest w pełni uzasadnione, żeby więcej kobiet miało możliwość patronowania ulicą. Natomiast dla nas było też ważne, żeby te ulice, te nazwy były jak najmniej kontrowersyjne i te nazwy, które zostały zaproponowane przez Urząd Miasta, no wydawałoby się, że no nie mogły budzić kontrowersji, a jednak no nie obyło się bez kontrowersji, bo Rada Osiedla no, nie zaopiniowała nam pozytywnie, do tego wtórowali radni PiSu, że to się nie podoba. Natomiast jak widzicie Państwo, Rada Miasta uznała, że jednak te nazwy powinny zafunkcjonować w Olsztynie. I z tego się bardzo cieszę, bo sam chciałbym mieszkać na ulicy Osieckiej. No, jestem fanem jej twórczości, także bardzo by było fajnie. Także ja gratuluję temu osiedlu, że takie nazwy ulic tam będą funkcjonowały.
Radosław Nojman, mieliście inne propozycje, aby w tych ulicach, które będą dopiero powstawały, pojawili się zupełnie inni patroni.
Mamy takie plany, taką listę potencjalnych patronów i intensyfikujemy działania zmierzające do realizacji, bo mamy pewną bazę w mieście potencjalnych patronów nowo powstających obiektów, a będziemy również dążyli do nazwania pewnych miejsc w przestrzeni publicznej, które już są, a nie mają swoich nazw. I tutaj jak najbardziej pełna zgoda, jeśli chodzi o kobiety. Uważam na przykład, że doskonałą patronką na przykład ulicy czy placu, w tym momencie na osiedlu Generałów byłaby pani generał Elżbieta Zawacka, pseudonim Zo. Myślę, osoba znana nam wszystkim, jedyna kobieta wśród cichociemnych, zmarła praktycznie współcześnie, wszyscy ją pamiętamy. Co istotne, została aresztowana w Olsztynie i była przetrzymywana w Wojewódzkim Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego przy ulicy obecnej Dąbrowszczaków, wówczas Stalina. Wśród pisarek na przykład pani Zofia Kossak-Szczucka, myślę, że jest doskonałą też patronką, ale też postacie mniej znane, a uważamy jako członkowie Prawa i Sprawiedliwości, czy też radni, mniej znane, ale zasługujące na takie właśnie upamiętnienie i dzięki temu, dzięki może ulicy, placowi, skłaniające do głębszych poszukiwań, kim ta osoba była. Mam tu na myśli Piotra Poleskiego, olsztyńskiego kupca i wieloletniego radnego, dzięki którego decyzjom i fundacji przetrwało wiele olsztyńskich zabytków, czy też Rycerza Baltazara ze Skybot, który stanął na czele buntu przeciwko uciskowi krzyżackiemu na początku wojny trzynastoletniej. To uważam są patroni tacy tutaj lokalni. Odnosząc się do słów jeszcze przedstawiciela Platformy Obywatelskiej, no właśnie uważam, że no nie musimy, ale jako radni dobrze by było, żeby te nazwy były akceptowane przez mieszkańców osiedli, na których dana ulica się znajduje. No tutaj mieszkańcy osiedla Mazurskiego no nie wyrazili pozytywnej opinii, jeśli chodzi o panią Szymborską, abstrahując już od jej poglądów, no ale to są fakty.
Radny Łukaszewski teraz.
Oczywiście, tak jak wspominam, to jest tylko opinia, ale dobrze by było, gdybyśmy brali pod uwagę
Oczywiście,
Panie radny.
stanowisko mieszkańców.
tak jest. Stanowisko mieszkańców jest dla nas bardzo ważne i zawsze uważnie się w nie wpisujemy. To jest może nie stanowisko mieszkańców, tylko stanowisko części Rady Osiedla, czyli tam 20 paru osób, na które wybory przychodzi kilkadziesiąt osób.
No, która jest de facto...
Nie wiem, no jest to pewna, jest to przedstawicielstwo, natomiast sam przewodniczący Rady Osiedla się nie utożsamia z tą decyzją, także dla mnie to takie gdyby dwuznaczne było stanowisko.
Mhm.
Natomiast najważniejsze jest to, że po pierwsze decyzję podejmuje wstępnie Komisja Nazewnictwa, a tutaj wskazana Komisja Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, a później wszyscy radni i uważam, że wszyscy radni to jest jak gdyby no, największa reprezentacja mieszkańców naszego miasta.
A czy te nazwy proponowane przez Prawo i Sprawiedliwość w jakiś sposób są do wykorzystania i do zagospodarowania przez Olsztyn?
No jak najbardziej. My mamy bardzo szeroką listę, kilkuset nawet patronów, którzy mogą być nazwani i czekają jak gdyby w kolejce po to, jak gdyby tu pan radny wymienił parę nazw, ale można by je wymieniać i wymieniać i wymieniać i mnożyć.
Można mnożyć, tak, to tylko przykłady, tak.
Naprawdę różne instytuty Kętrzyńskiego naprawdę zgłosiły nam mnóstwo bardzo ciekawych nazw i patronów i my to za każdym razem jest wybór. Tutaj akurat tak się złożyło, że te nazwy pisarek, literatek, kobiet łączą się w pewną całość na tym osiedlu i to jest jak gdyby pewna taka całość, która będzie utożsamiała z tym osiedlem. Każdy będzie wiedział, że to akurat ta część miasta, że to są te ulice w tej części miasta i uważaliśmy, że to ma sens logiczny, a także no, jeżeli chodzi o panią Szymborską, no to ponad około 60 samorządów już nazwało taką ulicę, także też chcielibyśmy jak gdyby upamiętnić i w Olsztynie też tą znaną pisarkę.
Ja mam wrażenie, że od czasu dekomunizacji przestrzeni publicznej w Polsce w Olsztynie toczy się taka wojna ideologiczna o tę przestrzeń publiczną i to jest też element tej wojny. Radny Radosław Nojman.
Czy ideologiczna? To nie nazwałbym tego w taki sposób. Tu bardziej chodzi o ocenę Kto zasługuje na upamiętnienie w ten sposób poprzez nazewnictwo lub nie i jaką przyjmujemy w ogóle koncepcję, czy bardziej skupiamy się na zasługach ogólnopolskich, czy też tym czynniku lokalnym, gdzie siłą rzeczy znajomość danej postaci, powszechność jest mniejsza.
Łukasz Łukaszewski, radny PO.
Ale kwestia na pewno polega też na tym, no, że tu mamy do czynienia z, nie będę już wymieniał nazwisk, no jednak z dwiema patronkami o poglądach wyraźnie lewicowych i wczesnej swojej twórczości no, ideologicznej.
Radny Łukaszewski.
No, my dążyliśmy do tego akurat po tej całej wojnie o ulicę, która została nam narzucona z góry, żeby dążyć do takich nazw niekontrowersyjnych. Oczywiście może i tutaj dwie osoby miały poglądy lewicowe, ale i w społeczeństwie też nie wszyscy mają poglądy prawicowe, także każdy może mieć jak gdyby swojego przedstawiciela, czy osobę, z której twórczością się, którą twórczość podziela i lubi. Także uważam, że dla i tych patronek, które miały może inne poglądy, ja jak gdyby po dokładnej analizie uważam, że akurat w żadnym stopniu nie dyskredytuję ich to do tego, żeby nie miały w Olsztynie swoich ulic, dlatego że najważniejsza jest ich twórczość, która była znakomita i uważam, że to jest bardzo dobry ruch, że te panie mają i będą miały w Olsztynie swoje ulice.
Bardzo panom dziękuję. Gośćmi najlepszej pory dnia byli Radosław Nojman, szef Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Olsztyńskiej Radzie Miasta i radny Łukasz Łukaszewski z Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej w Olsztyńskiej Radzie Miasta. Bardzo panom dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.